Mili Państwo, dzień dobry się z Państwem w Światowym Dniu Kultu Masy Mięśniowej. Wszyscy panowie pracują nad własną masą mięśniową, lecz narzuca się wrażenie, że większość rodaków do przesady rozwija jednak jeden mięsień, tak zwany mięsień piwny niestety. Historia podpowiada nam dwudziestego ósmego lipca daty z dziejów głów koronowanych i z dziejów zarządców świata. Oto bowiem tego właśnie dnia w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym włożono koronę brytyjską na głowę królowej Wiktorii. Ceremonia oczywiście odbyła się w opactwie westminsterskim w Londynie. Wiktoria była królową Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii przez sześćdziesiąt trzy lata, a później także cesarzową Indii. Jej krewni i potomkowie zasiadali na tronach Grecji, Jugosławii, Rosji, Rumunii i Niemiec, a obecnie panują w Wielkiej Brytanii, w Szwecji, w Norwegii, w Belgii, Danii i w Hiszpanii. Poza wszystkim za panowania Wiktorii wprowadzono w Wielkiej Brytanii znaczki pocztowe. Pierwszy wypuszczono w roku tysiąc osiemset czterdziestym, no i zawierał on oczywiście podobiznę królowej. Wiktoria lansowała też kolej i to ona była pierwszą monarchinią, która jeździła pociągiem. Nie koleją, lecz samolotem dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku przywódca radziecki Nikita Chruszczow udał się z bratnią wizytą do Berlina Wschodniego, żeby rutynowo przypilnować porządku. Niestety jego wizyta nie była tak barwna jak wcześniejsze pobyty na przykład w P G R Manieczki w Wielkopolsce, gdzie fotografował się w kukurydzy i z dorodnym prosięciem w ramionach, ani jak jego wystąpienie na forum O N Z w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, kiedy to walił w blat trzymanym w ręku butem i miotał obelgi na wszystkich dookoła. A szkoda, byłoby co wspominać. I jeszcze jedna wyprawa koronowanej głowy. Otóż dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku Franciszek Ferdynand, arcyksiążę Austrii i jego żona Sophie wyjechali do Sarajewa, gdzie zostali zastrzeleni przez młodego serbskiego nacjonalistę, co doprowadziło w konsekwencji do wybuchu pierwszej wojny światowej. Tak więc, mówiąc w ogromnym uproszczeniu, ta wizyta kosztowała ludzkość życie ponad czternastu milionów ludzi. A to zabili nam Ferdynanda, rzekła posługaczka do pana Szwejka. Którego Ferdynanda, pani Müllerowo, zapytał Szwejk, nie przestając masować kolan. Ja znam dwóch Ferdynandów. Jeden jest posługaczem u drogisty Pruszy i przez pomyłkę wypił tam razu pewnego jakieś smarowanie na porost włosów, a potem znam jeszcze Ferdynanda Kokoszkę, tego co zbiera psie kupy. Obu nie ma co żałować. Ależ proszę pana, pana arcyksięcia Ferdynanda, tego z konopisztu, tego tłustego, tego pobożnego, powiedziała pani Müllerowa. No a resztę już znamy. Wiesław Kot.